Koło zmienione, jadę do Grzesia dokończyć robotę z czwartku, bo w czwartek opona strzeliła. Dzisiaj mamy poniedziałek, jest godzina 9. 400 mniej w kieszeni, 2,5 dnia przestoju. Uzgodnione roboty wszystkie się poprzesuwały, musiałem poodwoływać. Dzisiaj gorąco jak piorun. Jeszcze jak widzicie mam inne okulary zapasowe. W weekend mi się rozjechały okulary i przypuszczam, że też będzie z 800 zł w plecy, tak? Ramka się rozleciała, bo to wszystko w Chinach robią takie badziewie. 800 zł to wtedy kosztowało, a dzisiaj to nie wiem, bo to jak to będzie proporcjonalnie, tak jak koła drożało, to opony 3 lata temu kupione po 1400, dzisiaj 3100 zł. I oni mówią o jakiejś inflacji 15%, przecież to jest jakiś absurd totalny. Założenie łatki kosztowało 150 zł, dzisiaj 400. Bo kiedyś podobną łatkę mi zakładali. I nie trzeba było czekać 3 dni. To jest absurd totalny. Dobra, jedziemy do Grzesia. Grzesiu już widzę, czeka, bo on tu jest obok mnie, ma budowę. Widzimy się na miejscu. Dolatujemy już do Grzesia, jesteśmy na miejscu. Jak będziecie coś potrzebować, jakiś ogrodzić teren, czy kostki kawałek położyć, jakieś takie wykończenia porobić, to macie tu do Grzesia wszystkie dane. Powinno być widać, tak? Ja się biorę za robotę, bo to jesteśmy i tak w dupie, tak?
Zagęszczarkę firma zostawiła do poniedziałku, bo generalnie pierwsza zepsuta była, druga też się uszkodziła, bo nie można było szarbaka uruchomić, bo wyrwany. Całe szczęście mamy do pierwszej zagęszczarkę, więc to ogarniemy dużą zagęszczarką. Czyli jednego dnia mieliśmy pech za pechem, tak? Ale wiecie, jak to jest. Nieszczęścia chodzą parami, więc dziwne by było, gdyby tylko jedna awaria wystąpiła.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked.
Kolejny etap roboty. Rozrzucenie tej ziemi, która była razem z chwastami, całymi wszystkimi tymi zachwaszczeniem, wrzucona tu z tyłu, ona teraz przegniła. I po co to było robione, tak? Właśnie po to to było robione, żeby pozbyć się zachwaszczenia, łatwiej było się na działce poruszać. A druga sprawa, jak taka ziemia już przegnije, to później macie już problem z głowy właśnie z jakimś tam mieleniem i tak dalej, tak? Ona już jest pulchna na całej grubości i tyle, nie? U siebie robiłem tak samo, całą działkę ściągałem cienką warstwę razem z tymi chwastami na kupę Mocznikiem przesypałem, żeby to szybko zgniło. U kolegi było to samo, tutaj Grzesiu mocznikiem nie posypał, to jest jeszcze takie półsuche, wszystko nie zgniło, ale i tak będzie szybciej i łatwiej ogarnąć cały ten teren działki i z tymi chwastami, tak? Biorę się za rozgarnianie i lecimy.
Asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Grzesia już kończymy. Możecie sobie popatrzeć teraz, jak to wyszło. Trochę ziemi zostawiłem na końcu do formowania, bo tu jest, trzeba posprzątać z jednej, z drugiej strony. Jeszcze prawdopodobnie dowieziemy ziemi jeszcze wyżej, więc jeszcze będzie robione. Przyłącza będą kopane. No to jeszcze tam, jeszcze trochę, zanim będzie koniec, nie? Ja się z wami na ten odcinek żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.